Poranny gość Radia Zachód.
Dzień dobry, przed mikrofonem Sławomir Kordyjalik i mój gość, i państwa gość, czyli pan Jerzy Fabiś, burmistrz Kargowej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam słuchaczy Radia Zachód.
Panie burmistrzu, jest pan w tym nielicznym gronie, jak sądzę, burmistrzów, którzy mając prawo do sprawowania kolejnej kadencji w samorządzie, rezygnuje z tej możliwości. Dlaczego?
Ja startując na drugą kadencję zakładałem, że to będzie ostatnia kadencja. Ona została przedłużona do pięciu lat, później o kolejne pół roku, także trwa pięć i pół roku. A startowałem w dwa tysiące osiemnastym, ponieważ chciałem dokończyć budowę ścieżek rowerowych w partnerskim projekcie z gminą Babimost i Zbąszynek oraz zbudować oczyszczalnię ścieków, na którą pozyskaliśmy w ubiegłej kadencji dotację. Niestety ten drugi cel nie został zrealizowany w związku z potyczkami z Radą kadencji dwa osiemnaście dwadzieścia trzy.
Do sukcesów i porażek pańskiej kadencji jeszcze przejdziemy. Ja chciałem zapytać, co w ogóle pana pchnęło do tego, by pracować w samorządzie, bo pan wcześniej pracował, jeśli dobrze pamiętam, w Urzędzie Wojewódzkim, a z wykształcenia jest pan rolnikiem.
Tak, inżynierem rolnikiem pracowałem w swojej młodości, po studiach, po wojsku, w Urzędzie Wojewódzkim, jeszcze Urzędzie Zielonogórskim w latach siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt cztery.
No tak, jeszcze mieliśmy czterdzieści dziewięć województw.
Później się przeniosłem na wieś, wróciłem z Zielonej Góry do rodzinnej wsi, zająłem się gospodarstwem, ale w międzyczasie włączałem się w nurt życia społecznego w gminie poprzez Ochotniczą Straż Pożarną. Byłem prezesem od mojego powrotu i powoli właśnie do gminy dwa tysiące...
Nasiąkał pan samorządem.
Tak, ciągnęło mnie do administracji, do administrowania. No i to taki narkotyk, który spowodował, że po ośmiu latach wiceburmistrzowania, jeszcze miałem cztery lata w samorządzie powiatowym, też taki epizod fajnej pracy, dobrej, dobrych kontaktów, relacji i doświadczeń. I w dwa tysiące czternastym stanąłem w szranki walki o fotel burmistrza Kargowej.
No i teraz przychodzi czas podziękować wszystkim za współpracę, pochwalić się sukcesami, bo przez tyle lat z całą pewnością są rzeczy, które pan dumnie wymienia.
Tak, no przede wszystkim korzystając z możliwości chciałbym podziękować wszystkim mieszkańcom Kargowej, e, współpracownikom z urzędu, gdzie bardzo dobrą e, drużynę tworzymy i ciekawy, fajny klimat współpracy, ale także tym radnym, którzy wnosili, którzy, e, którzy dopingowali i e, fajnie się współpracowało. Była też taka grupa w tej kadencji, trudnej kadencji właśnie doświadczeń z radą.
No to wiadomo, że po wyborach często tak jest, że ma się sporą grupę radnych przeciwko sobie.
Niestety.
Wspomniał pan o oczyszczalni. Ja zaryzykuję sam.
taką opinię, że to jest największa nieudana sprawa, która no tak przemknęła obok pana, choć pomysł był. Budowa oczyszczalni w Kargowej nie doszła do skutku.
Niestety nie doszła. Ja jeszcze dopowiem, że w dwa tysiące czternastym przejąłem gminę z dziesięciomilionowym długiem i ten dług zmniejszyliśmy. Dzisiaj on wynosi milion dwieście. Spłaciliśmy ponad dziesięć milionów, oddaliśmy do banków.
No i to może być największym sukcesem, tak jest.
Tak, i, i to też jest sukces, bo gmina się rozwijała. Dużo inwestycji zrealizowaliśmy, a ten rok inwestycyjnie jest naprawdę bogaty, bo jest blisko dwadzieścia jeden milionów na inwestycje zapisane w pięćdziesięciomilionowym budżecie i cztery miliony będzie dokończone w przyszłym roku. Czyli będzie dwadzieścia, blisko pięć milionów, bo płacone, zapłacone zostaną faktury na, za remont dworca i gazowni w dwudziestym piątym roku. Wracając do oczyszczalni, to jest naprawdę trudna sprawa, bo już dzisiaj za dwadzieścia cztery miliony nie uda się zbudować. Szacują fachowcy, że będzie to około czterdzieści milionów wartość inwestycji. Wówczas te dziesięć milionów, które mieliśmy już umownie przyznane, oddaliśmy do Regionalnego Programu Operacyjnego, do unijne środki. I teraz no, na horyzoncie tych pieniędzy jest niewiele. I to jest wyzwanie dla nowych władz samorządowych Kargowej, bo ta inwestycja jest niezwykle ważna, ją trzeba zrealizować, dlatego że pole emisji odorów z aktualnej stawowej wynosi blisko trzy hektary. I przy zakłóceniach pracy pojawiają się odory i niestety mieszkańcy już od trzech lat mogła być zbudowana, funkcjonować nowa, ale no, radni głosami osiem do siedmiu wyrazili opinię negatywną.
To przypomnijmy i wyjaśnijmy, że chodzi o to, iż po prostu w Kargowej śmierdzi od czasu, gdy pojawiła się tam produkcja, hodowla trzody i gdy wiatry są takie, jakie są, no to niesie ten zapach na całe miasto. No, gdyby była oczyszczalnia ścieków, pewnie inaczej by to wyglądało. Panie burmistrzu, jeśli pan mówi, że jest pan człowiekiem, który nasiąkł samorządem, to ja rozumiem, że pan nie kończy pracy samorządowej, tylko ma pan w planach jeszcze coś.
No, będę się ubiegał o mandat do Rady Powiatu. W powiecie pracowałem, znam procedury, znam możliwości i zdobyłem tam ciekawe doświadczenia i chciałbym, yy, i chciałbym yy, pomóc Kargowej.
Ale w powiecie jest łatwiej?
W powiecie jest trudniej, ponieważ budżet powiatu jest naprawdę, to jest taki twór samorządowy szczebla powiatowego z bardzo, z bardzo małym budżetem, możliwościami i ja dokładnie znam strukturę dochodów, wydatków i powiatu, i jednostek organizacyjnych.
Twór pan mówi. Wielu samorządowców mówi, że powiaty są w ogóle niepotrzebne.
Wiem, jak, jak, jak było trudno, jak, jak ciężko ma. Ale no, kilka rzeczy można by było załatwić i gdybym zdobył ten mandat, na pewno pomogę Kargowej w kilku sprawach.
A w Kargowej ilu kandydatów będzie się ubiegać o fotel, który pan opuszcza?
Na ten moment dwoje tak zadeklarowali. No, czternastego marca dowiemy się, kiedy upłynie termin rejestracji. Naturalnym kandydatem, kandydatką jest moja zastępczyni, która jest świetnie przygotowana. Przez dziewięć ponad lat była zastępczynią, poprzednio na stanowiskach od referenta poprzez kierownika i ma naprawdę ogromną wiedzę, doświadczenie,
No zobaczymy, społeczeństwo zadeklaruje.
ale no wybory zdecydują.
Podobną postawę przyjął pan Lesław Hołownia, burmistrz Skwierzyny, który dwa dni temu w podobnej rozmowie też mówił, że odchodzi i jakby namaszcza swojego zastępcę na swój, na swoje miejsce. No ale to tak jak mówili, mówiliśmy, samo wyborcy zdecydują. Pan jest członkiem Polskiego Stronnictwa Ludowego od wielu, wielu lat. Na jakim szczeblu powinny się pojawiać partie polityczne? Czy już w wyborach do gmin, czy powinny funkcjonować tylko na szczeblu, powiedzmy, wyborów parlamentarnych?
Sądzę, że na szczeblu gminy powinny być to komitety wyborcze takie indywidualne, niepartyjne, ale natomiast od szczebla powiatu powinny być właśnie partyjne komitety wyborcze, ponieważ łatwiej jest realizować program, każda partia ma swój program i łatwiej jest ten program później no, do budżetów ująć i, i realizować. Szczebel wojewódzki oczywiście. No, byłem członkiem zarządu powiatu jedną kadencję, więc widziałem, przyjrzałem się tej pracy powiatu i myślę, że no, udało się nam parę rzeczy zrealizować pomimo niewielkich środków. Natomiast w gminie no, są to komitety indywidualne, obywatelskie, czy to kandydata, kontrkandydata.
No tak, ale ci kandydaci właśnie często też są członkami określonych partii politycznych, prawda? Więc to taka trochę jakby fikcja, no.
No też, ale ja nigdy nie afiszowałem się specjalnie, że jestem członkiem Polskiego Stronnictwa na szczeblu gminy, chociaż wszyscy wiedzieli, że od lat, bo jestem, nie pozwoliłem się zapisać do Polskiej Zjednoczonej Partii i przystąpiłem w osiemdziesiątych latach po skończeniu W U M L u do, Zjednocze-, do, to jeszcze nie P S L.
Jasne. Panie burmistrzu, w tej sytuacji P S L i Polska Razem w wyborach samorządowych pójdą do wyborów
Pójdziemy pod szyldem Trzecia Droga.
Trzecia Droga.
Wczoraj byłem na spotkaniu, konstruujemy listy i je trzeba zarejestrować do czwartego, zdaje się, marca i wybory siódmego kwietnia rozstrzygną, komu się uda zdobyć mandat i w jakim układzie w powiecie będzie można stworzyć właśnie ten zarząd i, i realizować zadania powiatu.
A czy P S L i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będą wystawiać osobnych kandydatów do miast, nazwę je prezydenckimi, czyli Nowa Sól, Zielona Góra, Gorzów Wielkopolski?
Więc tutaj nie mam wiedzy, bo interesuję się sejmikiem i powiatem i o tym nie rozmawialiśmy.
Także tutaj mi trudno powiedzieć, czy też zostaną wystawione komitety trzeciej drogi.
Panie burmistrzu, na zakończenie, gdyby pan miał swoją drogę zawodową poprowadzić raz jeszcze, wszedłby pan do rzeki pod tytułem samorząd?
Nigdy nie żałuję tego, co zrobiłem. Jest to trudna praca, każdy o tym wie. Samorządowiec, trzeba mieć naprawdę grubą skórę. Ja zauważyłem, żona mi często mówi, że ty się ciągle spieszysz. Ja się ciągle spieszę i faktycznie spieszę się być może teraz te Horacego powiedzenie carpe diem, czyli chwytaj dzień, będę mógł sprostać temu właśnie cytatowi Horacego.
Spokojnej pracy wobec tego w kolejnym miejscu pracy. Dziękuję serdecznie za wizytę w studiu. Jerzy Fabiś, burmistrz Kargowej.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam mieszkańców Kargowej i słuchaczy Radia Zachód.
Dziękujemy.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w.